Hejka, słuchajcie, dzisiaj jest nasz trzeci dzień w Bari i dzisiaj robimy sobie takiego tripa tutaj po miasteczku. Zobaczymy, co tutaj jest, bo w sumie nie zwiedzaliśmy stricte Bari. Jedynie co, to chodziliśmy tutaj na jedzenie. Także dzisiaj zobaczymy, co tutaj jest i zapraszam Was do oglądania. Patrzę, tutaj jest taki automat i można sobie zamówić cigaret, czyli pewnie jakieś papierosy. I tutaj jest kontrola wieku, w taki sposób, że to jest chyba kamerka jakaś, ale też tutaj się daje dokument. Także mega ciekawe, pierwszy raz coś takiego widzę. Czynne 24 na dobę. Bardzo ciekawe. No ja nie palę akurat, więc tego nie sprawdzę, ale no ciekawe. Tu można sobie konkretnie wybrać, jakie się chce. Uwaga, robię test takiego picia. Jest no poziomkowo, wiśniowo, jeżynkowe, nie wiem, ale próbujemy. Dobra. Dobre. Chodzimy właśnie do chyba miejscowego Rossmanna, tak mi się wydaje. Tak, miałam rację i tu mamy kosmetyki. Są marki takie polskie, ale też są takie inne niż polskie. Także ciekawe, patrzymy. Jest też taka marka Deborah Milano. Ale ceny są bardzo takie rosmanowe. 12 euro za jakiś błyszczyk, 8 za podkład. No także takie rosmanowe ceny. Tu w ogóle są jakieś zestawy z Versace, Moschino. Nie wiem, co w nich jest, ale ciekawie to wygląda. W tej marce Debbie są, ona jest w ogóle mega podobna do tej marki Essence, ale są takie fajne konturówki. Tylko że niestety one kosztują w ogóle 4,70 euro. Ta mi się mega spodobała, ale niestety otwarta jest. Zrobiłam tutaj swatcha, tak już go trochę zmyłam, ale mam fajny kolor, taki brązowy właśnie. Przydałby mi się taki, ale jest otwarta niestety. Ogólnie oceniam tą drogerię średnio. W Polsce uważam, że jest dużo lepszy wybór. Może akurat trafiłyśmy na jakąś małą. Aczkolwiek no ceny też niezbyt były jakieś super, no bo 5 euro za konturówkę to ponad dwie dychy. No to uważam, że można lepiej trafić. Idziemy właśnie do włoskiego McDonalda. Zobaczymy, co jedzą w włoskich fast foodach. Już jest pierwszy problem, czyli tutaj się nie zamawia na monitorach. A my totalnie nie ogarniamy, co jak jest, bo na tych monitorach, wiecie, możecie sobie zawsze zobaczyć skład, ceny i tak dalej. A tutaj możemy tylko z tych takich telewizorków patrzeć. Tutaj mamy na szczęście rozpiskę bez składów, ale z cenami, także coś z tego wybierzemy. Patrzcie, tutaj są mega tanie ceny na przykład hamburgerów, bo 1,40 euro to jakieś tam no 8 zł. Więc to jest mega mało jak na hamburgera. W Polsce taki kosztuje, nie wiem, z 15-20. Patrzcie, w tym McDonaldzie jest strasznie duży bałagan.
Thank you. Dostaliśmy swoje zamówienie. Tutaj na zamówienie się czeka przy ladzie. Zobaczcie, jaki bałagan. No, ale przy ladzie się czeka, aż pani przyniesie, która nas obsługiwała przy kasie. Także taka ciekawostka. Ja sobie zamówiłam double chicken barbecue. Patrzcie, w kurczak burgerze jest tylko kotlet i jakiś sos tam na górze, także no, mega słabo. <laughs> Nie tak pamiętam kurczak burgera. To jest ten bekonowy. Taste test. Mega słabe. Takie gumowate w ogóle. Tak wygląda mój ten barbecue. Także zaraz też robię taste test. Próbujemy. Mam tutaj dwa kawałki kotleta. Ten jest najlepszy jak dotąd. I zapłaciliśmy za to wszystko 13 euro, czyli około 50 zł tak w sumie. Także mega dużo jak na jakość tego jedzenia i no mega słabo oceniam włoskiego McDonalda. Idę sobie zobaczyć lokalną Pradę, bo w sumie nigdy nie byłam jeszcze i jestem ciekawa, co mają we włoskiej Pradzie. Ogólnie wrażenia z Prady średnie, pani cały czas za nami chodziła. To było takie niezręczne trochę, bo dosłownie krok w krok za nami chodziła i wiecie, no nie czułam takiego komfortu. Też nie było ładnej torebki, którą ja chciałam kiedyś, więc nie było tego, czego ja szukałam, więc tak średnio. Ogólnie to trafiliśmy do takiej tutaj bogatszej jakby dzielnicy, to jest Gucci, Prada itp. Ale powiem wam, że do każdego z tych sklepów jak się wejdzie, to jest mega takie niekomfortowe, bo obsługa cały czas krok w krok za wami chodzi i pilnuje i to jest mega takie niezręczne, no bo mimo wszystko no jesteście klientem jak w normalnym sklepie, a oni się zachowują jakby nie wiadomo co. Teraz wchodzimy do Kiko. To jest popularna dość na TikToku marka. Mamy te słynne bluszczyki w cenie 14,99 euro. Patrzcie, jest kolekcja z Bridgertonami, mega ładna. Mega fajne. I tak dalej, jak idziemy do Pandora, Lush. W ogóle zapach Lusha już tutaj, czuć tutaj. Tam jest H&M, także zaraz zobaczymy, co mają w Lushu. W Lushu są praktycznie wszystkie te same kule, co mamy w Polsce. Także nic nowego. Dobra, i wchodzę właśnie do H&M-u. Zobaczę, czy coś tutaj jest ciekawego i wartego uwagi. W H&M także nie znalazłam niczego ciekawego, także na razie ogólnie w tych sklepach jest straszna nuda, nie ma nic takiego wow.
Kupiliśmy od jakiegoś pana takie pomidorki. Bardzo miły pan i bardzo tanio sprzedał.
Zaręczam, że świetnie będą smakowały z kanapkami.
Dobra, próbujemy.
No.
Dobre, ale mega intensywny smak, taki dziwny. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie jadłam i to mi tak szczypie w buzi w ogóle, ale dobre. Przyszliśmy do jakiejś katedry Świętego Mikołaja. To jest wejście. Tak wyglądają tutaj konfesjonały. Są bardzo zamknięte. Kurgany są obok ołtarza. W Polsce zazwyczaj są właśnie tam na tyłach kościoła. Tutaj są obok ołtarza. Tutaj jest zejście do Alatomba. Tutaj pewnie wam przetłumaczę, co to znaczy. I idę zobaczyć, co tam jest. Wracam właśnie z plaży i zobaczcie, we Włoszech mega popularne jest to, że Włosi sobie tutaj siedzą, rozkładają swoje krzesła, siedzą na murku i gadają. I tak jest praktycznie wzdłuż tej całej ulicy. Więc to jest taka ciekawostka właśnie, że nie siedzą w domu, tylko tutaj na dworze. Też właśnie często samochody tutaj parkują i tutaj siedzą w samochodach i gadają. Cześć, słuchajcie, dzisiaj jest nasz czwarty dzień pobytu w Bari. Dzisiaj się wybieramy do Alberobello. Wcześniej wstaliśmy, bo bus odjeżdża o 10, także już jesteśmy na miejscu. Jest bardzo duża kolejka. Jest dużo ludzi, którzy są właśnie chętni na tą podróż. My do pierwszego autobusu się niestety nie zmieściliśmy, więc poczekaliśmy na następny, ale w miarę szybko przyjechał. I tak wygląda bilet. Kupiliśmy go ogólnie tam, za supermarketem, bo tutaj bilety można kupować w takich barach. I tutaj mamy cena to 4,80 euro i będziemy jechali około godziny.
Jesteśmy już na miejscu, jak widzicie, za mną są już te domki słynne, które są w Alberobello, czyli Trulli, tak się nazywają. I nie wiadomo, skąd pochodzi ta nazwa. Jest teoria, albo to jest odpowiednik greckich domków kopułowych, albo po prostu z łaciny trulli to jest stożek, także do tego mają takie dechy. I ogólnie to są domki mieszkalne, ale też są używane jako magazyny albo jakieś polowe składziki, coś w tym stylu. Także tak wyglądają. Będzie ich na pewno więcej tutaj. Ja też wam nie miałam kiedy powiedzieć, ale tutaj jest bardzo normalne i bardzo często to, że ludzie parkują na przejściach dla pieszych. Tak jak tutaj pan zaparkował przed chwilą. Patrzcie, w pierwszym sklepie z pamiątkami znowu są mystery boxy, tym razem są za 2 euro. Trochę szkoda kasy, ale chyba weźmiemy z siostrą jednego, żeby zobaczyć, co tam jest. Mamy mystery boxa, potem będziemy otwierać. Ponownie otwieramy na ławce, bo mamy zawinięte w gazetę. Mamy taką bransoletkę. Tak. Coś takiego. Mega słaby mystery box, ja oceniam 2 na 10. Co to jest? Ogólnie jedna z tych bransoletek była zepsuta, więc pani nam pozwoliła sobie wybrać inną z ich sklepu. Wzięłam taką złotą, także nawet spoko. Fajnie, że nam pozwoliła wymienić. Słuchajcie, będę próbowała włoskiego winogrona z tego tutaj drzewa, także robimy próba testu. Mega kwaśne, ale ma taki posmak słodkości, więc oceniam dobrze, bardzo dobre. Tutaj są symbole tych domków Trulli. Patrzcie, jak ten wygląda w środku ten domek. Ogólnie to wam powiem, że tutaj we Włoszech zauważyłam to, że do jakiegokolwiek sklepiku nie wejdę, czy nawet sklepu, to zawsze obsługa krok w krok za mną chodzi. To jest mega niezręczne, bo dosłownie pani chodzi i tak jakby patrzy, czy ja przypadkiem nie biorę albo nie kradnę i to jest mega takie niekomfortowe. I przez to mi się odechciewa w ogóle zakupy robić w tych wszystkich sklepikach.
Patrzcie, tutaj, tak jak w Grecji, rosną granaty. Gdzieś szliśmy do właśnie takiego domku. Można zobaczyć, jak wygląda to w środku. Tutaj jest sypialnia, a to jest łazienka. Ale pani mówi, że to jest nowoczesna, więc tu jest taka stara.
A bambini mieszkali na górze.
Dzieci spały na górze. Zobaczcie, jakie malutkie są drzwi wejściowe tutaj do niektórych tych domków. Możecie sobie porównać takie małe, a tutaj takie normalne. Także tutaj też właśnie dużo osób mówi, że tu jest trochę jak w Hobbitach. Też dużo tutaj tych domków jest remontowanych i później sprzedawanych, albo właśnie wynajmowanych na wakacje. I z tego, co ja się orientuję, to cena od osoby za noc w takim domku 90 euro. Także jest to dość sporo, patrząc na to, że to jest naprawdę taki malutki domek. Aczkolwiek wydaje mi się, że to ma swój klimat i jest warte swojej ceny. I też można niektóre domki zwiedzać, są tu takie opcje, ludzie prywatnie po prostu pokazują te domki i zazwyczaj to cenę daje, w sensie cena jest co łaska, w sensie, że dajecie tyle i po prostu macie ochotę dać. I my trafiliśmy na taką fajną starszą panią, która nas właśnie fajnie oprowadziła, ale też dużo młodszych osób tutaj właśnie oprowadza po domkach, także to jest bardzo ciekawe i fajnie jest skorzystać z czegoś takiego. Ale też jako taką ciekawostkę Wam powiem właśnie, że tutaj w tych domkach ludzie normalnie mieszkają i ogólnie we Włoszech bardzo popularne jest, z tego co zauważyłam, właśnie to, że ludzie mają jakby mieszkania właśnie tak na ulicy normalnie i zazwyczaj mają je przesłonięte tylko taką właśnie albo jakąś firanką, albo takimi frędzlami. Bo po prostu jest tak gorąco, że oni mają otwarte drzwi przez cały czas. Tak jak na przykład tutaj jest tylko takie frędzle są i tam można normalnie sobie wejść. No, tutaj też to samo. Jest buda dla pieska. Widzicie, to jest otwarte, ktoś tam chyba akurat odkurza. Ale widać, że jest to domek mieszkalny. Połowa likieru, który w tym miejscu kupiłam, to jest o smaku miokola, czyli orzechy. Dobra, próbujemy. Ogólnie ja lubię likiery. I ten jest spoko, jest słodki, ale w ogóle nie czuję w nim orzechów. Jako że kosztował 7 euro, to oceniam 5 na 10.
Wróciliśmy już z Alberobello i teraz idziemy na plażę. W ogóle Wam zapomniałam powiedzieć, że od naszego apartamentu na plażę jest jakieś dosłownie 5 minut, także mamy bardzo blisko, idziemy się pokąpać, bo to już się stało taką naszą rutyną. Codziennie praktycznie wschodzimy na zachód słońca. Dzisiaj nie zdążyliśmy, ale i tak niebo jest, jak widać, ładne. Także kąpanie się w takiej atmosferze jest mega super. Słuchajcie, standardowo zapomniałam skończyć tamtego vloga. Także dziękuję Wam za oglądanie. Możecie zostawić lajka i suba i na pewno będzie jeszcze drugi, w sensie w sumie to już trzeci vlog z Włoch. Także wyczekujcie. A kolejne vlogi będą z... Dowiecie się, więc warto obserwować, bo to jest naprawdę super miejsce. Pa!